Siemaneczko, z tej strony Szyszka. Witam was w pierwszym odcinku z gry 60 Parsecs. I jeśli będzie pod tym filmikiem 20 łapek, to za tydzień albo w niedzielę wlatuje kolejny odcinek, więc 20 łapek i kolejny odcinek, a my lecimy już z gierką. No i dobra, tutaj mamy już ten cały panel, mamy taką ustawienia, twórcę, archiwa i inne rzeczy, ale oczywiście bierzemy nowa przygoda, przetrwanie, tylko część przygodowa, to nie. I mamy tutaj Voyager, pełne doświadczenie, ucieknij ze stacji kosmicznej i spróbuj przetrwać. No to bierzemy. Dobra, i teraz tak, wybierz kapitana. Mamy jakiegoś czarnego, jakąś grubą taką z twarzy trochę nieuczesaną. Jeszcze jedna czarna, ziomek bez oka. Tu jak... Dobra, ciul, bierzemy czarnego. I tak, na imię on ma Emmet Ellis. Dobra, tutaj atrybuty, zwinność, intelekt, siła. Dobra, no to lecimy, odpalamy. Zobaczymy, o co chodzi. Mamy tu jakiś plakat na razie na początku. Life in Space. Dobra, jakaś rakieta widzimy. No i dobra, jesteśmy. Już czas leci, możemy na razie pogarniać co i jak. O dobra, już możemy brać... Dobra. No to tak, musimy zbierać jak najwięcej rzeczy. Mamy już cały ten nazbierany. I teraz musimy, jak nazbieramy 4 rzeczy, bo 4 możemy max, to możemy dać je do bunkru. Do bunkru. W sumie to już nie 60 seconds, tylko no, do tego schronu. Do kapsuły. I dobra, i za chwilę się ona otworzy. Dobra, pakujemy. Weźmiemy jeszcze oczywiście członków ekipy, którzy zajmują dwóch, jakieś kurde, nie wiem co to jest nawet. 60 sekund ogólnie mamy. Dobra, łopata, jest zupa. Kurde. Lecimy, lecimy, lecimy. O, nie, nie ma co tłumaczyć, bo w sumie się śpieszę, to wiecie. Nieważne. Dobra, bierzemy jeszcze tych ziomków, żeby byli. Tu mamy jakieś, nie wiem, bierzemy oczywiście. Później się wszystko pogarnia, co mamy i ile. Teraz muszę jak najszybciej to pozbierać. Dawać, dawać, bo na razie mamy tylko 3 członków ekipy. No nie, czasu już mało. Tu jest, tu jest. Kurde, teraz już nie mogę. Dobra, szybko. Dawać, zdążę. No nie. Dobra, jestem, udało się. Mamy trochę mało rzeczy, ale ciul. Dobra, lecimy. Kurde, ale normalnie... No, na szybkiego trzeba to robić. No i jak widzieliśmy, tam planeta wybuchła. Jakieś eksplozje. Mamy jakiś plakat, zapalniczka. Śmiało, astro obywatelu, podpal galaktyki. Spoko. Piromant będę, kurde, normalnie. Dobra, jest dzień pierwszy i mamy tak, zupy dosyć dużo z tego co widzę. Tu mamy nawet miotacz. Mamy jakiś kostium, mamy jakiś poradnik. Co jeszcze mamy? Tutaj mamy, co mamy, co to jest? Artefakt, dobra, i mamy tak. Mamy Megan Man.
O, jakiegoś tam ziomka bez oka mamy. Tu jest nasz kapitan, badacz. No i tu jest ta, kurde, gościuła. Dobra, czyli mamy czterech członków, rzeczy, co widzicie, i tu mamy jakiś komputerek. Czekaj, przeczytamy, co to jest. Dziennik pokładowy. Dobra, tego nie będziemy czytać, to się nie opłaca. Ale dali nam zupę jedną. Pozdrawiam. No, spoko. I teraz tak, co my tutaj mamy? Dobra, to ja będę wam to czytał. W sumie nie będę czytał i będę wam to streszczał. I później wam powiem moimi słowami i już. A, no i dobra, i teraz musimy tak. Musimy sobie wybrać atrybut, jaki chcemy, czyli mamy taką siłę, mamy intelekt i mamy ponadprzeciętna, mamy zwinność. No to nie wiem, weźmy sobie w sumie, dobra, weźmy intelekt, zobaczymy, co to będzie. Tu mamy tak, jak na nich klikniemy, to nam pokazuje ich, kurde, preferencje i w ogóle specyfikacje. Czy są głodni, zdrowi i w ogóle. No na razie pierwszy dzień to raczej nikt głodny nie będzie. Myślę, że możemy już lecieć do drugiego dnia. Zaraz się będzie ogarniać resztę. Dobra, jest dzień drugi. Doskonale pan wiedział, co powiedzieć w ten szczególny dzień. No, bo to była przemowa i wzięliśmy inteligentną przemowę, czyli no jest dobrze po prostu. Cele kapitana. Użyj intelektu i odnieś sukces przynajmniej 5 razy. Znajdź miejsce do lądowania. Dobra. Tu jakieś fajne widzę coś jeszcze. O, tu mamy jakieś kurde... Nie wiem nawet co to jest. Co chcesz dziś zrobić? Czyli mamy jakby, nie wiem... Kurde, kreator jakiś. Stwórz, remontuj, ulepsz. Mamy stwórz. O, możemy sobie zupę robić. Skarpetki i tego, i apteczkę, pacynka. No spoko, na razie niczego nie robimy. Kto będzie planował dietę i w ogóle? No dobra, weźmiemy tego ziomka bez oka. Na ślepoka trochę, ale trudno. Myślę, że da radę. Lecimy, dzień drugi. Dzień trzeci. Dobre wieści, kapitanie. Na pokładzie tego statku znalazła się paczka żelaznych racji. Wykorzystamy je jak najlepiej. Czyli zupę, dobra. Zabrali nam jedną zupę, ale dodali nam jedną zupę. Czyli w sumie jesteśmy na zero, dobra. No i tak jak mówiłem na początku, 20 łap pod tym filmikiem i za tydzień na weekend wbijamy, kurde, kolejny odcinek. Kapitanie, fantastyczne wieści. Skanery wykryły w pobliżu dryfujący w przestrzeni kontener. Ciekawe, co jest w środku. Co teraz, kapitanie? Spróbujemy wyciągnąć kontener na pokład. No, nie wiem, nie wiem. Dobra, ciul, próbujemy. Może będzie jakieś jedzenie i w ogóle rzeczy fajne. Lecimy. Dzień trzeci, dzień który już? Czwarty chyba, tak? Tak, dzień czwarty, dobra. Tajemniczy ładunek, który skanery wykryły wczoraj, jest już na pokładzie. Otwarcie kontenera za 3, 2, 1. Dobra, czyli mamy tak. Pudło jest pełne puszek zupy pomidorowej. Uniwersalny symbol pokoju we wszechświecie. Megan dobrze ocenia pańskie dowództwo. Dobra, i patrzcie, ile teraz zupy mamy. 8 zup, no to easy.
Damy im aż po zupce normalnie. Cyk, damy temu zupkę. Damy naszemu kapitanowi. 4 dni wytrzymali i dalej pisze, że nie są w sumie głodni. To będziemy im dawać co 4 dni. O rany, znalazł pan na pokładzie zestaw holograficznych szachów. Nigdy pan nie słyszał o holograficznych szachach? Dobra, czyli znaleźliśmy szachy holograficzne i teraz mamy sposób zagrania nimi wybrać. Czy gramy na intelekt, czy gramy po prostu na zwinność. A ciul, weźmiemy zwinność, choć szachy to głównie intelekt, ale spróbujemy. Zobaczymy, zaraz się okaże. Chyba będziemy grali z tym komputerem, który tam właśnie on tam sobie pisze zaraz. Dzień piąty, dobra. Nie chcę za bardzo się puszyć, że pana pokonałem w holograficznych szachach, ale ha ha ha. No to GG, kurde. No to trzeba było może jednak wziąć ten intelekt, ale no trudno. Przegraliśmy w szachach. Dobra, czyli mamy tak, sprawdzić na fotelu coś, w wentylacji, bo coś stuka niby i w ogóle. I teraz mamy sposób wybrać, czy zwinność, czy inteligencję. Chyba wezmę inteligencję, bo jeszcze się wywali z tego, kurde, krzesła, jak będzie szybko to robił i będzie lipa. Dobra, bierzemy inteligencję. Szósty dzień, dobra. No i lecimy do szóstego dnia w sumie. Zupki im daliśmy, to będą jeszcze najedzeni przez, kurde, kolejne z 2 dni. Udało się, dobrze wybraliśmy. Za pomocą załogi rozplątał pan kable za panelem ściany. Dobra, dalej czyta się nie opłaca. No po co to komu? Zupy mamy ile? Mamy 4 zupy. No to trzeba oszczędzać w sumie. Zobaczmy, co tutaj na tym komputerku. Szorowanie pokładu, aha. No to dobra, to zrobimy, kurde, z siłą. Szorowanie pokładu to normalnie taką siłę trzeba, że szok. Pudzian by nie dał rady, ale zobaczymy, o co chodzi. Dzień siódmy. Na razie okej, tak na chillku, siódmy dzień. Pański rozkaz był prosty. Na kolana i pucować. Ta, na kolana i do rana pucować berło, normalnie. Jak prawdziwy dowódca przyglądał się pan, jak Tom haruje na pańskie polecenie. No i tak ma być, kurde, normalnie jesteśmy tutaj kapitanem. No i pryma, posprzątali gitara. Zobaczmy, co tutaj na komputerku. Tom chciałby, żebyście obaj zafundowali sobie pasujące tatuaże. A w sumie tatuaż, czemu nie? Zróbmy sobie. Lecimy dzień, kurde, teraz ósmy. Jest dzień ósmy. Tatuaże. Pan i Tom postanowiliście upamiętnić wasz związek. Jak ja gejem nie jestem, jaki związek, co to ma być? Robię sobie nawzajem dyskretne tatuaże przedstawiające waszą dwójkę, siedzącą w kabinie promu. Aha, dobra, to nieźle, nieważne. Niech i będzie. Bo w takich sytuacjach ludzie mówią arg. Co? Widzę. Nie lubię podnosić głosu, ale ten filtr usuwający zapach potu z kabiny strasznie hałasuje. Myślę, że jest uszkodzony. Tak, zupą go naprawmy, no. Dobry pomysł. Dobra, zobaczymy poradnikiem.
Pewnie nam powiedzą, co mamy robić w ogóle. Chcę coś zjeść. Ten też chce coś zjeść. I nasz kapitan nie jest głodny. No to dobra, no to damy im jedzonka. Damy im, kto chciał zupę, ci chcieli zupę. Cyk, dobra. Kończymy dzień. I zaczynamy dziewiąty dzień. Zrobimy 10 dni, a resztę to już będzie w kolejnym odcinku, więc w sumie przedostatni dzień. Naprawi pan filtr zapachu ciała. No i spoko, naprawione, już nie śmierdzi. Czyli odbieramy jakieś nieznane transmisje i teraz mamy wybrać, kto będzie je monitorował i w ogóle. Baby to nie, dobra, bierzemy naszego ziomka, jak on się nazywał, Tom. Dobra, bierzemy Toma. No i kończymy przedostatni dzień, za chwilę zaczynamy 10. dzień, przejdziemy do 11 i już będę kończył odcinek. No i jeśli wam się spodobało, no to tak jak mówię, 20 łapek i za tydzień kolejny odcinek właśnie z tej gierki. Pierwszy kontakt, o, coś nowego. Dobra, czyli odebrali jakiś sygnał i się okazało, że ktoś jeszcze jest w tej galaktyce. No i pewnie, o nie, jest jedna zupa tylko. Ale nasz ziomek jest, kurde, głodny. I to jest nasz kapitan. Dobra, damy mu tą zupę. Jeszcze zobaczymy, co oni tu chcą od nas. Megan żąda, by postawił pan sprawę jasno. Chodzi o wasze relacje. Kawa na ławę, kapitanie. Owszem, Tom wszystko usłyszy, kabina jest zwyczajnie za mała dla waszej trójki. Ma pan partnera na pokładzie. Tom raczej nie ma zamiaru rezygnować z tej relacji. Tak czy siak musi pan wyjaśnić sytuację i zlikwidować wszelkie niedopowiedzenia. Kogo pan wybierze? O kurczaki. Megan bierzemy, czy kurde bierzemy grubasa? Grubasa, no gruby on nie jest, dobra. Bez okiego, kurde, cyklopa. O, cyklop na niego będziemy mówić i gitara. Megan, ta ma zwinność dużą, ponadprzeciętna, przeciętna. A ten ma, kurde, ponadprzeciętna, ponadprzeciętna. No ale dobra, ciul, bierzemy cyklopa. Trzeba im w sumie jakieś nazwy nadać. Tego sobie nazwiemy czarny, no bo jest czarny w sumie. Tego będziemy mówić cyklop. Ta kurde, nie wiem, okularnica. A ta Zjarus. Bo ma oczy jakieś takie, kurde, upośledzone. Jest nasz, kurde, kapitan głodny. Ale mu już zupę daliśmy. O, tu jest. No i co? I kończymy, kurde, 10. dzień. Ja zapisuję gierkę. I za tydzień wjeżdża kolejny odcinek z 60 Parsecs. Ja się już z wami będę żegnał. Siemaneczko.